Cześć i czołem, witam Cię bardzo serdecznie. W tym materiale przygotowałem zestaw przejść pomiędzy scenami, które idealnie współgrają z popularnym programem OBS Studio. 10 wersji kolorystycznych do wykorzystania na dowolnych materiałach wideo bez jakichkolwiek ograniczeń. Zobacz już teraz wszystkie 10 propozycji, a następnie zajrzyj do opisu pod filmem, bo to właśnie tam znajdziesz link do strony, z której będziesz mógł pobrać paczkę. Wgranie takiego przejścia to banalnie prosta sprawa. Wystarczy, że uruchomisz OBS-a, następnie w sekcji Efekty przejścia scen wybierzesz Dodaj dwukropek Stinger, wpiszesz nazwę, wskażesz lokalizację wybranego przejścia przyciskiem Przeglądaj, ustawisz punkt przejścia na 2000 milisekund i klikniesz OK. Twoje nowe przejście jest gotowe na najbliższą transmisję wideo. Jeżeli chcesz, możesz używać wszystkie 10 przejść także w programach do edycji wideo, jako przejścia między scenami w produkcjach filmowych. Wszystkie udostępnione przeze mnie przejścia pozbawione są tła. Przyjemnego korzystania i pamiętaj, link do pobrania plików w opisie pod filmem. Do usłyszenia, trzymaj się, cześć!